Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji otwierającej prezentację prac programowych Platformy Obywatelskiej. Platforma Obywatelska 2.0. Grzegorz Schetyna, przewodniczący Platformy. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Zaczynamy wielki czas dla Platformy Obywatelskiej, budowanie, pisanie naszego nowego programu, programu Platformy Obywatelskiej, programu, który nazywamy Polska Obywatelska 2.0. To ważny czas i ważny moment, ponieważ chcemy napisać go w taki sposób trwały, konsekwentny, pokazać, że Platforma Obywatelska nie robi tego na rzecz kampanii wyborczej, że ten program nie jest obietnicą, jest realnym, prawdziwym pomysłem na Polskę Obywatelską. To nie jest program, to nie będzie program, który będziemy pisać pod wyborczą obietnicę, ale będziemy starać się realizować aspiracje Polaków. Polski jako kraju ważnego, silnego filaru, jednego z filarów wspólnoty europejskiej. Kraju, który ma wielkie marzenia, wielkie ambicje, którego obywatele chcą się czuć także obywatelami Europy. To będzie ciężka, długa praca. To nie będą puste koperty, puste teczki, takie jak prezentowała pani premier Szydło w kampanii wyborczej. To będzie debata, rozmowa z ludźmi Platformy Obywatelskiej, ale też korzystać będziemy z rozmowy z ekspertami, ze środowiskami pozapartyjnymi, pozapolitycznymi. Będziemy chcieli, żeby ten program realizował marzenia nas wszystkich. 16 regionalnych konferencji programowych, wiele spotkań, wiele otwartych rozmów. Zakończyć chcemy ten program, przedstawiając go konwencji krajowej pod koniec września tego roku. Przyjmiemy go tam, a także w wyniku prac nad programem, ale także koordynacji zespołów programowych, które funkcjonują przy klubie parlamentarnym Platformy Obywatelskiej, także pod koniec września przy zakończeniu i przedstawieniu programu powołamy gabinet cieni. Mówiłem o tym wcześniej, w styczniu, kiedy przedstawialiśmy kolejne kroki, odsłony programowe, które będziemy robić. Dzisiaj ten scenariusz się zaczyna realizować. Dzisiaj włączamy Enter przy tym haśle Polska Obywatelska 2.0. Koordynatorem i szefem Rady Programowej został wybrany pan premier Tomasz Siemoniak, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Jemu oddaję głos i proszę o przedstawienie zespołu, z którym pracuje dziś i będzie pracował przez te najbliższe miesiące.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jest tutaj na sali większość członków Rady Programowej. Część z nich jest w Poznaniu, gdzie odbywa się Rada Regionalna poświęcona programowi, a my od kilku tygodni już bardzo intensywnie pracujemy, żeby przygotować na wrzesień program Platformy. Szczególnie jest to istotne w kontekście tego, że obecnie Polską rządzi partia, która chce rządzić całym krajem z jednego miejsca, partia centralizmu i etatyzmu. Tym bardziej chcemy, żeby w naszym programie zaproponować rozwiązania oparte o takie fundamenty jak wolność, decentralizacja, państwo przyjazne obywatelom. Chcemy przedyskutować i zaproponować nowe rozwiązania ustrojowe, w szczególności dotyczące samorządu terytorialnego, relacji województwo, powiat, gmina, relacji finansowych, rozwiązania dotyczące wymiaru sprawiedliwości, ochrony środowiska, różnych innych ważnych wyzwań, które stoją przed Polską na początku XXI wieku, wyzwania demograficznego, cywilizacyjnego. Chcemy być w tej pracy otwarci na wszystkich członków, sympatyków Platformy. Zaproponujemy różne płaszczyzny internetowe po to, aby ta dyskusja obejmująca te 16 konwencji, o których mówił przewodniczący Grzegorz Schetyna, mogła wciągnąć wszystkich zainteresowanych tym, aby Platforma miała bardzo dobry program, z którym wygra wybory i z którym odbuduje Polskę po rządach PiS-u.
Bardzo proszę, pan Dariusz Rosati.
Wiceprzewodniczący Rady.
Proszę Państwa, kilka słów o programie gospodarczym Platformy Obywatelskiej. To musi być program, który da Polakom realną nadzieję na radykalną poprawę sytuacji materialnej w nadchodzących latach. Dlatego strategicznym celem Platformy Obywatelskiej jest dogonienie krajów zachodniej Europy pod względem produktu krajowego brutto na mieszkańca w okresie jednego pokolenia. To jest plan ambitny, który wymaga przyspieszenia tempa wzrostu. Tempo wzrostu, które będzie odpowiednie do tych zamierzeń, pozwoli zapewnić nie tylko <clears throat> nowe miejsca pracy, dobrze płatne miejsca pracy, ale także pozwoli na realizację programów społecznych finansowanych z budżetu. Ten program oparty jest na czterech filarach. Pierwszy filar to inwestycje. Chcemy zwiększyć inwestycje krajowe i te nowe środki inwestycyjne będą pochodzić z trzech źródeł. Chcemy zmobilizować inwestycje krajowe dzięki zachętom do tworzenia funduszy inwestycyjnych i funduszy emerytalnych, także zachętom podatkowym. Drugim źródłem inwestycji będzie kapitał zagraniczny.
Kapitał zagraniczny nie tylko tworzy nowe miejsca pracy. Ja przypomnę, że w firmach z udziałem kapitału zagranicznego pracuje ponad 1,5 miliona Polaków, ale także pozwala importować nowoczesne technologie i włącza polskie firmy do światowych, globalnych sieci dostaw. Trzecim źródłem będą fundusze europejskie. I wreszcie czwartym źródłem będzie ograniczony deficyt finansów publicznych, który pozwoli przeznaczyć część pieniędzy w tej chwili wydawaną na bieżącą konsumpcję, na inwestycje i tworzenie nowych miejsc pracy. Drugi filar to praca. Chcemy w sposób zasadniczy zwiększyć stopień aktywności zawodowej ludności poprzez stworzenie warunków do większej aktywności zawodowej kobiet oraz młodzieży przede wszystkim. Kobietom stworzymy warunki do <clears throat> łączenia pracy zawodowej z macierzyństwem. Młodym ludziom stworzymy warunki do podjęcia pracy, które będą pozwalały na realizację ich ambicji. Trzecim filarem to innowacyjność. Innowacyjność pozwoli Polsce wyjść z pułapki średniego dochodu, pozwoli tworzyć miejsca pracy, które będą lepiej płatne, ponieważ będą bardziej wydajne. Stworzymy cały system wspierania innowacyjności, zarówno ze strony państwa, jak i polskich przedsiębiorstw, jak i, co ważne, poprzez import nowoczesnych technologii z zagranicy. I wreszcie po czwarte, deregulacja. Deregulacja obejmie przede wszystkim trzy obszary. To będzie nowy kodeks podatkowy, który w sposób radykalny uprości przepisy podatkowe. To będą nowe przepisy inwestycyjne, które stworzą stabilne warunki do inwestowania w Polsce. I wreszcie <clears throat> będą to przepisy związane z ogólną działalnością biznesową, taką, która spowoduje, że państwo będzie przyjazne dla biznesu. Czym nasz program różni się od programu PiS-u? Pod czterema względami, mówiąc najkrócej. Program PiS, inaczej zwany <clears throat> programem Morawieckiego, jest póki co tylko zbiorem slajdów. Nie wiemy dokładnie, o co w nim chodzi. Ale jedno, co można powiedzieć z całą pewnością, to jest to na razie zbiór pobożnych życzeń, za którym nie idą instrumenty realizacji. Druga różnica zasadnicza <clears throat> to to, że my chcemy stawiać na energię Polaków, a pan premier Morawiecki chce iść w kierunku etatyzmu. Ja przypominam, że z etatyzmem skończyliśmy 25 lat temu i koncepcja oparta o to, że to państwo ma sterować rozwojem gospodarczym i to w gabinetach Ministerstwa <clears throat> Rozwoju urzędnicy mają wymyślać nowoczesne wynalazki, drony czy lukstorpedy, to jest koncepcja anachroniczna, rodem z ubiegłej epoki. Trzecia zasadnicza różnica to taka, że my nie boimy się kapitału zagranicznego, bo jak powiedziałem już, w sytuacji takiego kraju jak Polska, który ma ograniczone możliwości <clears throat> inwestowania z własnych środków, musimy sięgać do oszczędności zagranicy. To są podstawowe różnice, można by tych różnic pokazać wiele, ale generalnie nasz program daje gwarancję szybkiego rozwoju i szybkiej poprawy sytuacji materialnej przy zachowaniu równowagi finansowej i równowagi makroekonomicznej.
Pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska.
Demokracja to ustrój, który daje szansę rozwoju, daje gwarancję realizacji naszych praw i obowiązków obywatelskich. I nie możemy się zgodzić, żeby jedna czy dwie osoby decydowały, kto w naszym kraju jest dobrym patriotą, złym patriotą, kto ma prawo do wypowiadania się w takiej czy innej sprawie. Na to naszej zgody nie ma, dlatego wiemy, że bardzo zależy nam na wzmocnieniu instytucji obywatelskich, żeby Polacy mogli realizować swoje pasje, swoje marzenia. Dlatego tak ważne są wszystkie instytucje społeczne, organizacje pozarządowe, żeby ten uczestnictwo Polaków w realizacji swojej, ich wolności było większe. Potrzebne jest większe uczestnictwo w kulturze, ponieważ kultura daje te szanse rozwoju, takiego rozwoju, nad którym władcom, politykom trudno zapanować. Dlatego będziemy stali na straży wolności artystycznej, będziemy dbali o to, żeby artyści mogli realizować swoje marzenia, nawiązywać dialog ze społeczeństwem. Od wczoraj trwa w Warszawie Kongres Kobiet. Zapewniamy panie, że wszystkie problemy związane z ich życiem, prawa kobiet są dla nas bardzo ważne i one także znajdą się w naszym programie traktowane bardzo, bardzo poważnie. Zadbamy o to, żeby wolności i prawa człowieka były w Polsce przestrzegane.
Pan Sławomir Neumann, przewodniczący Klubu Parlamentarnego.
Szanowni Państwo, w styczniu tego roku klub parlamentarny powołał zespoły programowe Platformy Obywatelskiej, które pracują w dwóch obszarach. Pierwszy obszar to bieżące monitorowanie tego, co psuje w państwie polskim PiS. To monitorowanie i próba przeciwstawiania się złym zmianom proponowanym przez rząd Prawa i Sprawiedliwości i większość parlamentarną. Codziennie monitorujemy ich działania, codziennie staramy się blokować złe rozwiązania albo proponować na bieżąco nowe, dobre, lepsze rozwiązania, czy poprawiające te złe pomysły Prawa i Sprawiedliwości. Drugi obszar, o którym wspominał pan przewodniczący Grzegorz Schetyna, to współpraca, ścisła współpraca z zespołem, z Radą Programową premiera Siemoniaka. To zaangażowanie 138 posłów i 33 senatorów Platformy Obywatelskiej w pracę programową na przyszłość, na to wyzwanie, które będzie po PiSie, po wygranej Platformy z Prawem i Sprawiedliwością i odzyskaniu Polski dla wolności, dla obywateli, to budowanie programu dla Polski, która będzie musiała wyjść z tej stagnacji, z tego niszczenia podstawowych elementów polskiej demokracji, polskiego państwa obywatelskiego. To jest aktywność Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, która na co dzień, na bieżąco dzisiaj jest widoczna także W postaci projektów ustaw, które składamy, czy poprawek do ustaw składanych przez Prawo i Sprawiedliwość. To jest pierwsza linia frontu, na której klub parlamentarny dzisiaj Platformy Obywatelskiej funkcjonuje i gwarantujemy Państwu, że tak będzie przez cały ten długi marsz do ostatniego dnia rządów PiS-u, który zbliża się nieuchronnie. I wtedy Platforma i Klub Parlamentarny Platformy i partia będziemy gotowi do pokazania Polakom nowej, lepszej alternatywy dla obywateli, dla Polaków po tym, co zrobi nam Prawo i Sprawiedliwość jeszcze niestety przez te najbliższe miesiące.